Policjanci zatrzymali osiemnastoletniego mieszkańca gminy Łomnica, trzeźwy. Pobrano mu krew do badań. Przede wszystkim ma, podejrzewany jest o rozbój. Dzisiaj około dwudziestej na ulicy Pijarskiej w wyniku rozboju zabrał kobiecie, znaczy dosiadł się do kobiety do samochodu, zażądał, żeby go wywiozła z miasta, a potem zaczął, kiedy się z nią przesiadał, ona uciekła. Zawiadomiła policję, policjanci tam ruszyli za nim w pościg, bo to trwało przez kilkanaście minut przynajmniej przez ulicę, ulicami miasta tutaj. No i on nie reagował oczywiście na żadne sygnały, nie, za, nie zatrzymał się do kontroli, uciekał na przejściu tutaj na Wolności Wojska Polskiego, zabił człowieka na pasach, mężczyznę, następnie dalej uciekał, na, pojechał pod prąd tamtą ulicą Sudecką bodajże. Zderzył się z samochodem Skoda, odbił się, uderzył w budynek, porzucił auto i zaczął uciekać pieszo. No i tam już policjanci go po pościgu zatrzymali. No i w tej chwili trwają czynności. Dopiero są prokuratorzy na miejscu, trwają oględziny, trwają czynności.